Hej, będziemy teraz testować Kinder Joy.
Już wyjęliśmy. Tu jest. Teraz otwieramy. Boję się, że za mało to trzymaliśmy. Teraz najpierw co otwieramy?
Najpierw niespodziankę.
Okej, niespodzianeczka leci.
Wika, ty chcesz teraz pierwsza znowu?
Nie, spoko. Okej. O, coś Harry'ego. Chyba.
Ej, dobra, wiem co to.
Coś, jakieś takie. Muszę sobie to szybko złożyć. Jakiś bohater.
To Wika to składa, a ja w tym czasie otwieram.
Kurde, to jakiś bohater.
Ej, dobra, ja mam znowu bryloczek. Taki.
Nie umiem tego włożyć nawet.
Ja mam też bohater bryloczek.
A ja nie mam bryloczku. Nadia.
No wiem, ale chodziło mi bardziej o to, że jakby...
Nie umiem tego włożyć, słuchajcie.
Że też, że bohater.
A ja tego włożyć nie umiem, dajcie mi instrukcję.
Ej, osoba, która musi sięgać po instrukcję.
Ej, ale tamto bez zrobiłam.
Dobra.
Jak to ma być? Ej, tu nie ma nic.
Hmm?
Dobra, jakoś to umiem. Chyba. To tu mam włożyć.
Aha, że nie ma instrukcji tam?
No jest coś tam. Tu.
Ej, no, bo tutaj, no...
To.
Jakby sorki, że wy musicie tyle czekać, ale Wiktoria nie umie się pośpieszyć, a ja nie umiem szybko wiązać.
No i się. No, a co to wiem, włączę? No to jest coś.
Tak.
No ja tego nie umiem zrobić. Pomóżcie mi. Jak to ma być? Nadia, pomożesz.
No już.
No jakby to powiedzieć?
Jakby co, to Wiktoria jest taka maruda, więc...
No cicho. Nie jestem maruda.
Nie no, zazwyczaj to jest fajna, ale jak...
Teraz nie jestem fajna?
Ja nie wiem, że jesteś, ale w takim sensie, że fajna, że nie marudzisz.
No nie da się tego włożyć.
Ja nie wiem. Weź ty nie rzucaj tym.
Dobra. Teraz sobie otwieram coś innego. Dobra, wezmę to.
No, brylo.
Ej, no nie da się.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
Nadia, pomożesz.
Poczekaj.
Ja coś, jakiegoś bohatera chłopa mam.
Wow.
Mam pomysł! Udało się! Patrzcie! Patrzcie! Czy to jest? Tak on wygląda. Tru, tru, tru.
Oni tego nie widzieli. Daj.
To pokaż im. No.
Zobaczcie. To trafiła Wiktoria.
A chciałam wam coś powiedzieć.
A to trafiłam ja.
Warto subować Nadię, dlatego że na 50 subskrypcji będzie może jakiś specjał.
Nie, jeszcze zobaczymy, coś na stówę wykombinujemy. Może coś na dworze zrobimy, ale teraz to ciemno jest. Albo...
Oła! Twój spinner mi uciekł.
Dobra, teraz otwieramy Kinder Joya. Tego jedzonko. Zamroziliśmy to.
Tego jedzonko.
Okej. Nie, ja mam tu całe miękkie.
Dobra, trudno. Ej, dobra, teraz tak. Daj, cicho, Wika. Dajcie łapkę w górę, jeżeli to będzie takie fajne.
Udało się? Mi się to nie udało. Ej, szczerze, tobie się to udało? Bo to powinno samo wypaść.
To nie, nie udało się.
Ja idę jeszcze na chwilę to włożyć do lodówki. Nie wiem jak ty, Nadia. Co?
No, my to na chwilę jeszcze włożymy do lodówki i nagramy o tym shortca.
No bo coś źle zrobiliśmy, dlatego że to powinno o tak wejść do lodówki.
No, no to dobra.
Zapomniałam, nie?
Pa.
Ale to pa.